Dzisiaj mamy trzeci maj, wtorek, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, czyli pierwszy maj, pochód już minął, jest wtorek, trzeci maj dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Teraz suweren odczyta zapytanie publiczne numer dziewięć skierowane do całej trzeciej R P i wszystkich jej organów konstytucyjnych. Władza ustawodawcza, władza wykonawcza, władza sądownicza, pierwszy prezes Sądu Najwyższego w Warszawie oraz do Magdaleny Kaliszewskiej, pracownika Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny od dwa tysiące trzynastego roku oraz do Mateusza Morawieckiego, Jarosława Kaczyńskiego, Andrzeja Dudy, Zbigniewa Ziobro, Mariusza Kamińskiego oraz czterystu sześćdziesięciu posłów, stu senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego y, oraz do wszystkich innych pozostałych organów władzy trzeciej R P i ich pracowników, współpracowników jawnych i tych takich nie za bardzo jawnych i tak dalej. Niniejszym publicznie suweren zapytuje, który sprawuje swoją władzę samodzielnie już przez wiele lat i nikt tego nie kwestionuje w żaden sposób, że to jest fakt. Dlatego niniejszym zapytuję publicznie, dlaczego trzecia R P, całe państwo polskie, ze wszystkimi jego organami, władza ustawodawcza, władza wykonawcza, władza sądownicza, a szczególnie władza sądownicza, Zbigniew Ziobro, całe Ministerstwo Niesprawiedliwości, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, z uwzględnieniem całej Temidy na Dolnym Śląsku i we Wrocławiu szczególnie. Dlaczego cała trzecia R P obecnie już od pięciu lat wspiera Magdalenę Kaliszewską, pracownika Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny? Magdalena Kaliszewska od dwa tysiące trzynastego roku pracuje w tym sądzie rejonowym we Wrocławiu, jednak okazała się przestępcą wielokrotnym, osobą, która jest niegodna tego, aby pracować dla Temidy Wrocławskiej, postępuje nieetycznie, dokonuje przestępstw na moją szkodę i nie tylko. Jestem suwerenem, jestem człowiekiem, jestem żywą istotą, nie jestem jakimś tam żadnym podatnikiem, osobą y, fizyczną, nie jestem moim aktem urodzenia, ani nie jestem moim paszportem, ani nie jestem moim dowodem osobistym, ani żadnymi odpisami tych różnych papierów, dokumentów, cyrografów, czymkolwiek by to nie było. Dlatego pracownik sądowy Magdalena Kaliszewska nęka mnie uporczywie za pomocą parszywej zmiany oraz całej trzeciej R P. Już piąty rok mnie nęka, na co się nigdy nie godziłem i to mi bardzo szkodzi. Dlatego nie życzę sobie tego i niniejszym po raz kolejny dzisiaj trzeciego maja we wtorek dwa tysiące dwudziesty drugi rok zapytuję państwo polskie. Andrzej Duda, Warszawa, Jarosław Kaczynski, Żoliborz, Nowogrodzka, Zbigniew Ziobro tuż obok w swoim Ministerstwie Niesprawiedliwości i tam po drodze pierwszy prezes Sądu Najwyższego, Sejm, Senat i wszyscy, którzy tam dochodzą do pracy i nie tylko. Dlaczego trzecia R P wspiera przestępcę, który jest w swoich szeregach? Mi doskonale wiecie, jako organy państwa, że Magdalena Kaliszewska jest wielokrotnym przestępcą i bandytą, złodziejem i mataczycielem i wy jeszcze jej płacicie pieniądze i dajecie jej ochronę jako pracownikowi sądowemu na rejonówce we Wrocławiu. Dlatego ona, mając tą bezkarność ofiarowaną jej przez najwyższe władze R P, ona ma siłę, aby mnie nękać poprzez organa państwa polskiego, ponieważ tak to w praktyce wygląda. Droga ławo przysięgła suwerenów wszystkich żywych, wolnych ludzi, uwolnionych z Matrixa, wszystkich Polan, Słowian, Lechitów, suwerenów, rozsianych po całym świecie i po całej galaktyce. Mam nadzieję, że przyjęliście do wiadomości to, że jako suweren sprawujący swoją władzę w sposób należyty, przestrzegający dziesięciu przykazań prawa naturalnego, prawa ogólnego matrixowego w Polsce, Nie krzywdząc nikogo, jestem nękany i krzywdzony przez Magdalenę Kaliszewską osobiście, pracownik Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki Wydział Pierwszy Cywilny, która zaprzęgła całą moc państwa polskiego do tego, aby już piąty rok mnie nękało skutecznie. Wyrządziło mi to bardzo wielką krzywdę i szkodę w bardzo wielu aspektach mojego życia. Dziękuję za wysłuchanie i przyjęcie tej informacji do wiadomości. Dziękuję.